O, Katie, wstawaj!
Czemu leży na ziemi?
Nie wiem, pewnie spadłaś z łóżka.
Mm. Idę się umyć.
Okej, ja zaraz do ciebie dołączę.
Dobra.
E, dobra, idę do niej. Albo o. A dobra, idę do niej się umyć. Jestem.
Okej.
Załatwiam się, więc...
Okej.
Myję zęby. Naszykuję śniadanie.
Okej, a ja się spakuję.
Dobra, już jestem spakowana. Kate, chodź już.
Dobra, idę. Jestem.
Tu masz swoje.
Mhm.
To jest moje.
Czemu ty masz dwa jabłka, a ja jedno?
Bo ty mniej jesz. Idziemy.
Nieprawda. To czemu jestem grubsza od ciebie?
Już spakowana?
Tak.
To chodźmy.
Czekaj, muszę skończyć grać.
Nie graj, tylko chodź.
Dobra.
Spieszy nam się. Pospiesz się.
Już jestem.
O. Dobra, to chodźmy. Szybko. Szybko, Katie. Wiesz przecież, że w poniedziałki mamy na ósmą.
Już. Wiem, Kat.
Pospiesz się.
Już, już. Fiu, całe szczęście zdążyłyśmy. Nie ma jeszcze dzwonka.
No. Trrrr. Szybko lekcja.
Co? Tak.
Dzieci, jestem waszą wychowawczynią. I nazywam się Applejack. I dzisiaj y, będziemy sadzać się w ławki. Ustawcie się od najmniejszego do największego. Ok, pierwsze dwie dziewczyny. Zapraszam tu do ławki. Kolejne dwie tu do ławki. Następne dwie tutaj. Zapraszam. I tylko gdybyście mogły usiąść na odwrót, żebyście nie zasłaniały. Dziękuję. Kolejne dwie osoby. Tu zapraszam. Ko- następnych dwóch. Nie, tylko jeden. Tylko ty, owco. I ty siedzisz tam. Dobrze siedzisz, owco. No, tutaj dwóch chłopaków.
Nie wy, tylko ten drugi tu. Ten niebieski, dobra. I wy we dwoje z tej strony. Chłopak musi być z tamtej strony. Od ściany chłopak. Dobrze. Zaczynamy lekcję. Pół godziny później. Drrrr. Dziękujemy, koniec lekcji. Zaraz przyjdzie do was nowa pani. Wy tutaj macie zostać. Na razie w klasie. Dobrze. Do widzenia. Ech, pierwszy dzień w szkole.
No.
Straszne.
No wiem.
Ej, dziewczyny. Co?
Co chciałyście?
Ej, chciałyśmy się przywitać, bo tak dziwnie teraz w nowej szkole pierwszy dzień.
No.
Wy też przecież. No, ale my się znamy.
No właśnie.
A wy jakieś koty po prostu.
No właśnie. <laughs>
Ach.
Dzień dobry, ja jestem pani Twilight i dziś witam na muzyce. Będziemy dzisiaj grać na fletach.
O nie.
O nie. Nie ma słowa o nie. Zaraz przyniosę flety.
Ach, poszła sobie. O matko, ale strach.
No wiem.
czterdzieści pięć minut później. Drrrm.
Dobrze, koniec lekcji, możecie iść. Wszędzie macie przerwę.
Um.
Wow.
O, cześć.
Cześć.
Jestem Yellow. Jelonka po prostu.
Aha. Ja jestem Katie, a to jest
Cat. To jest... Hej. Yy, chciałam was pokazać, kto jest kto.
Okej.
Dobra, powiem wam tak. To grono to są takie szkolne wredniuchy.
Aha.
Tamta to jest szkolna plotkara. Pisze swojego bloga i w ogóle ona plotkuje przez cały czas ze wszystkimi i o wszystkim gada.
Ej, słuchaj, tamte nowe są jakieś dziwne.
To jest Marko. Markus po prostu. I on, no, z paczki chłopaków. To jest Baranio, Bek, Kangur i Leon. Wiem, że są do góry nogami pokazywania, ale dobrze nie da coś. No, ojć.
Aha.
To już chyba znacie wszystkich.
No.
I co możecie powiedzieć? Szkolna plotkara, no wiem, taka jest średnia. Zresztą, że za chwilę idziemy do domów.
No tak.
Fajnie.
No.
Hom. Drrrn. O, czas do domów.
Super. Chodź, Kat.
Wow. Och, już idę.
Idziemy.
Idę. Rzucam gdzieś plecak.
Nareszcie w domu.
I na kompa. Nie skończyłam gry, a ty mi przerwałaś.
Ola, to weź. Aha, okej, weź sobie plecak. Ja tam jestem bardziej facebookowcem. A nie gram w gry. Okej.
Okej, wchodzę na Face'a i na Enka.
Wolę pisać.
Najpierw na Face'a wejdę.
E, dobra, to tak. Zapraszam ich do znajomych. Wszyscy, wszystkich od nas ze szkoły. O, o, to jest takie ekscytujące.
Ja też.
Chodź tu może obok mnie, co? A, chodź, siądziemy sobie gdzieś razem. Tu chodź. O, zaakceptował mnie Leon i Marko.
No, a mnie, a mnie Marko i też Leon. I ten baranek taki.
No. O, i kangur jest.
O, mnie wszyscy zaakceptowali chłopcy.
O, mnie tylko to złe nie zaakceptował. A, plotkara. O matko, co ta plotkara pisze na blogu moim.
Jesteśmy głupie?
Straszne. No już jej pisze koma.
Nie, ja też.
O, wieczór jest, chodź, położymy.
<laughs> Dobra.
Kładź się spać już. O, dobranoc.
No może. Dobranoc.
Idź spać.
Idę.
O.